Cześć moi kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę, jak transportuję swoje rowery. Zapowiedziałem go na poprzednim, a jeśli jeszcze tamtego nie widzieliście, to tu macie kartę, możecie sobie kliknąć, bo tam poruszyłem również ważny temat. Także przeproszę Was jeszcze na wstępie za to, że nagrywam w garażu, ale po prostu tak leje deszcz, no że nie miałem innej możliwości, tak? Innej możliwości nagrania. A z tym odcinkiem nie możemy już czekać, bo był zapowiedziany już 2 tygodnie temu, także troszkę był przestój, ale teraz już mam rozpisany plan na odcinki na 1,5 roku do przodu i mogę powiedzieć tylko tyle, że będzie mega ciekawie. Dużo podróży, dużo zawodów, bo mogę wspomnieć już w sumie, że w kwietniu się zaczyna sezon w moim przypadku. Tak więc śledźcie na bieżąco. Możecie również wpaść na stronę na Facebooku, link oczywiście w opisie tego filmu. A teraz już bez zbędnego przedłużania lecimy do garażu. A więc jesteśmy już przed naszym garażem. Od razu dodam, że jest to bagażnik montowany na hak, ale na koniec odcinka powiem, dlaczego ten wybrałem, a nie inny. Tutaj mamy 3 rowerki do zamontowania, jeden karbonowy i 2 aluminiowe. I teraz pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. No więc tak, jak sama nazwa wskazuje, jest to bagażnik montowany na hak. Tutaj wszystko jest zamykane na kluczyk, tak samo rowery. Więc nic nieprzewidzianego nam się nie powinno tutaj przytrafić podczas, nie wiem, jakiegoś obiadu, spaceru, po prostu kiedy nie mamy, że tak powiem, oka na nasz samochód z rowerami. To, czego będziemy również potrzebowali, to są takie 3 łapki, ponieważ 3 rowery montujemy. No i tu jest ten kluczyk, którym wszystko zamykamy. Warto dodać, że jest ten sam kluczyk do bagażnika, jak i do rowerów. Tak więc jest to o tyle wygodne właśnie. No to ja Was już tu odstawiam. A więc w sytuacji, w której przewozimy tylko jeden rower, no to sprawa jest prosta. Montujemy go albo na środkowym, albo na pierwszym stanowisku od samochodu. Ja proponuję wybrać to, bo sam na tym przewożę, ponieważ rower jest bardziej odsunięty od tutaj uchwytu i od samochodu. No i nie wystaje również zbyt mocno tutaj do tyłu, prawda? Także pierwsze, co musimy zrobić, no to oczywiście odpiąć paski. Już Wam pokazuję. Cyk. Pierwszy. Drugi. No i teraz montujemy ten oto łapak na bagażniku. W ten sposób zakładamy o tak.
Teraz, kiedy już jesteśmy na tym etapie, powiem, jakie znaczenie ma rower karbonowy w przypadku, kiedy przewozimy więcej rowerów. Rower karbonowy powinniśmy przewozić na ostatnim, czyli najbardziej wysuniętym tutaj stanowisku, ponieważ on jest najlżejszy. A więc, jak możecie się już domyślać, pierwszy rower będzie zamontowany rowerem aluminiowy. Kiedy już mamy nałożony nasz chwytak, nie pozostaje nic innego jak włożyć rower na bagażnik. W sumie to jest zależne od geometrii ramy, bo możemy zapiąć ją albo tutaj, albo tutaj, w jakimkolwiek miejscu w tych okolicach, ponieważ no tak jak powiedziałem, zależy to od roweru. Tutaj montujemy teraz paski i ważne jest to, żeby dociągać je równomiernie z jednej i z drugiej strony, ponieważ w przypadku, w którym na przykład najpierw dociągniemy tylne koło, później przednie, to rower może ulec lekkiemu przestawieniu w lewo bądź w prawo względem samochodu. To jest mega ważne, też dużo osób o tym zapomina. No. A więc to, o czym mówiłem, teraz dociągamy dwa paski równomiernie z jednej i z drugiej strony. Tak wygląda już pierwszy rower zamontowany. Już Wam tłumaczę, co tutaj po kolei robiłem. Tutaj jest ten chwytak, którym, że tak powiem, łapiemy naszą ramę. Należy pamiętać o tym, aby nie złapać jej za mocno, tak z wyczuciem. No i tutaj jest ten kluczyk, tak, którym tylko przekręcamy. Widzicie? I teraz to się kręci. Nie ma możliwości odpięcia naszego roweru. Tak więc tak to właśnie wygląda. No i tutaj są już dwa paseczki, które zostały dociągnięte równomiernie.
No i cały rower możecie zobaczyć, że jest sztywno zamontowany na bagażniku. O czym jeszcze należy pamiętać? Podczas podróży mamy drgania. Pedał powinien być ustawiony tak, aby nie wadził tutaj naszym uchwytom. Powinien on być po środku bądź niżej, gdziekolwiek, żeby tylko nie było tutaj momentu, w którym on dotyka z któregoś naszych <clears throat> uchwytów. No i dobra, jak to już mamy ustawione, to z roweru należy pościągać wszystkie akcesoria, nie wiem, jakieś lampki, licznik rowerowy, torby, sakwy, tego typu rzeczy. Tak więc tak prezentuje się już pierwszy rower. No i lecimy z następnymi. No to pora na drugi rower. Wracając do tych słów, które wcześniej wypowiedziałem, że rower karbonowy powinien być na ostatnim stanowisku, będę musiał tu zrobić wyjątek, ponieważ mamy do czynienia z taką sytuacją, że jest to mój rower, na którym jeżdżę na zawodach. Trenuję, on jest już ustawiony pod moje parametry. No i nie mogę tutaj niwelować ani siodełkiem, ani kierownicą, niczym, więc robimy to, co przy pierwszym rowerze. Odpinamy nasze paski, zakładamy naszą łapkę, no i zakładamy nasz rower. Teraz co musimy jeszcze zrobić przed założeniem drugiego roweru, to obniżyć siodełko, ponieważ będzie nam tu kolidowało z kierownicą. No i teraz nakładamy nasz drugi rower w ten sposób. Bierzemy łapkę, przyciągamy do ramy. Tutaj widzimy, że nam nic nie koliduje i przyciągamy ją do ramy. Tu jeszcze należy pamiętać, że jest to rama karbonowa, jak już wspominałem, więc nie możemy wkładać tak dużego nacisku jak w przypadku ramy aluminiowej, ponieważ taka rama jest dużo bardziej delikatna i może dojść do jakiegoś uszkodzenia, no czego oczywiście byśmy nie chcieli. O czym również musimy pamiętać. Ustawiamy rowery tak, aby nie wystawały za bardzo ani z lewej strony, ani z prawej strony pojazdu. Zanim dociągnę rower już tak na dobre, że tak powiem, no to sprawdzam sobie zawsze, czy z lewej, czy z prawej strony rower troszeczkę nie odstaje. A jeśli odstaje, no to wtedy tutaj poprawiam w lewo bądź w prawo, w zależności jaką mamy sytuację.
Więc jak widzicie, już drugi rowerek jest zamontowany. Teraz najważniejsza rzecz, o której musimy pamiętać. Zobaczcie. W tym miejscu, o tutaj, no i w tym miejscu, to jest tak naprawdę to samo miejsce, tylko z drugiej strony, no to stykają nam się rowery. Do takiej sytuacji nie możemy dopuścić. A więc w tym przypadku musimy się, że tak powiem, wspomóc jakimiś piankami, bądź nie wiem, jakimiś ściereczkami, czymś takim, co nam po prostu oddzieli te dwa rowery. No i unikniemy dzięki temu jakichś otarć, pęknięć czy tego typu urazów w naszym sprzęcie. No i ja już to nałożę, zaraz Wam dokładnie to wszystko pokażę. Już Was odkładam tutaj i wszystko sobie będziecie widzieli. Więc bierzemy sobie pierwszą piankę, montujemy ją w tym miejscu. Tutaj, gdzie nasz rower się styka z drugim rowerem. Podkładamy tutaj w tym miejscu i przyciągamy to za pomocą trytytki. Łatwy, prosty sposób. Ważne, że działa. I tak już finalnie wygląda zabezpieczony rower. Jak widzimy, jedna, druga strona również. Tak jak powiedziałem, na trytytki jest to wszystko zamontowane, a więc myślę, że tutaj jest to bardzo, że tak powiem, prosty, łatwo dostępny sposób na zabezpieczenie rowerów i bezpieczny przede wszystkim. Więc jeśli już mamy gotowy ten trzeci rower, mamy opuszczone siedzonko, kierownica jest skręcona, tak jak w przypadku pierwszego roweru, no to znowu odpinamy paski, robimy to samo, co przy dwóch poprzednich. I trzecia, ostatnia, najdłuższa łapka. Również upewniamy się, czy nie wystaje za bardzo na lewo bądź na prawo od samochodu.
A więc tak już się finalnie prezentują trzy rowerki zamontowane na bagażniku. To jest też fajna opcja, ale to już też miałem wspomnieć na podsumowaniu. Naciskamy sobie tutaj i cyk, rowerki nam się składają. Co oczywiście nie koliduje nam z wyciągnięciem bagaży podczas już podróży. Nie musimy ich najpierw ściągać rowerków, wyciągamy bagaże w każdej dowolnej chwili, kiedy tylko chcemy. I tak to właśnie się prezentuje. I teraz, żeby tylko rowerki sobie zamknąć, na bagażniku z powrotem podnosimy, cyk, i do momentu, kiedy usłyszymy takie pstryknięcie, o, i wszystko już jest na swoim miejscu. A więc jak widzicie, tak to wszystko tutaj się prezentuje. Trzy rowerki zamontowane stabilnie. Nic się nie powinno z nimi dziać. Bynajmniej ja użytkuję ten bagażnik przez 3 lata i nic mi się tutaj nie działo, tak więc przejdziemy sobie teraz do krótkiego podsumowania, ale to już w domku, bo tu jest mega, mega zimno. Jeszcze zaczął padać śnieg, tak więc zrobimy sobie to w moim pokoju i odpowiem na to główne pytanie, dlaczego ten typ bagażnika wybrałem, a nie inny, bo są jeszcze trzy, przepraszam, dwa, nad którymi się zastanawiałem. Tak więc przejdźmy sobie do krótkiego podsumowania. Witam Was na tym podsumowaniu. Po pierwsze, dlaczego kupiłem taki bagażnik, a nie inny? Przemówiły za tym dwa główne argumenty. Pierwszym z nich było oczywiście to, że sam mogę te rowery zamontować, jak i sam bagażnik. Jest to samo wystarczalność w tym przypadku, nie potrzebuję pomocy osób trzecich. Drugim takim argumentem, który też był mega, mega ważny, no to oczywiście komfort podróżowania. Zarówno dla kierowcy, jak i pasażerów. Teraz tak, czy ma on jakieś negatywne strony? Oczywiście, ma. Pierwszą z nich jest koszt już samego bagażnika. Taki bagażnik jest trochę droższy od tych dwóch pozostałych typów, które zaraz zresztą omówię. Dochodzi jeszcze do tego koszt trzeciej rejestracji. Odnośnie rejestracji to wrzucę Wam tutaj ile dokładnie ona kosztuje, wydanie tej rejestracji, bo teraz nie pamiętam, ale macie tutaj oczywiście gdzieś tu? Myślę, że tu będzie, no tu jest.
Dobra, pozostałe typy. Na dach. Za i przeciw. Za, no oczywiście cena jest troszkę tańszy niż ten montowany na hak, ale znowu negatywna strona, no to już ingerencja osób trzecich. Pomoc w założeniu rowerów. Sam bagażnik myślę, że jest się w stanie założyć samemu, ale rowery no to już to jest potrzebna pomoc. Szczególnie w przypadku jakichś cięższych rowerów, nie wiem, aluminiowych bądź elektryków, to już w ogóle. Drugi bagażnik, no to będzie bagażnik na klapę. Na klapę bagażnika samochodu. Trochę zagmatwałem, nieważne. W tym przypadku mamy do czynienia niestety z taką trochę negatywną też opinią już nawet w internecie, jak czytałem, że te rowery nie są do końca stabilne. Nie są stabilne, no a to jednak troszkę tak przeszkadza, nie? No bo no pomyślcie sobie, że nie czujemy się bezpiecznie, w sensie możemy spowodować jakieś zagrożenie też na drodze, tak? Ale tutaj nie chcę też hejtować, nie wiem, kogoś, kto ma taki bagażnik. Nie, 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 nie. To nie w tym rzecz. Po prostu mówię, że istnieje większe zagrożenie w tym przypadku bagażnika, czyli na klapę samochodu, niż w przypadku bagażnika na hak, tak? Ja tutaj robię porównanie, bądź broń Boże nie neguję jednego czy drugiego. Nie. No i co? Drugie, oczywiście nie możemy wyciągnąć bagaży podczas postoju, kiedy jest coś nam potrzebne w danej chwili. Najpierw musimy oczywiście zdemontować rowery, później już sam bagażnik. To oczywiście jest logiczne, no bo jak znajduje się na klapie bagażnika, no to nie jesteśmy w stanie jej podnieść tak z rowerami. No, więc myślę, że to takie najważniejsze argumenty, dlaczego kupiłem ten typ bagażnika. No i co, jeśli taki odcinek Wam się spodobał, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie oczywiście kanał. Mnie to zmotywuje, a Wy będziecie na bieżąco z następnymi materiałami. Tak więc, nie przedłużając już tego naprawdę długiego odcinka, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!